Czcigodny księże biskupie Krzysztofie, pasterzu umiłowanego Kościoła Włocławskiego, drogi księże Kustoszu, księże Infułacie Marianie, bracia kapłani, czcigodne siostry zakonne, przedstawiciele władz różnego szczebla odpowiedzialności, siostry i bracia, czciciele świętego Józefa, drodzy konfratrzy. Pozwólcie, że w trochę nietypowy sposób rozpocznę tę dzisiejszą refleksję, a mianowicie słowami samego Pana Boga, skierowanymi poprzez anioła do bohatera dnia dzisiejszego. Józefie, synu Dawida, nie bój się, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Siostry i bracia, niech jeszcze raz dzisiaj w tym diecezjalnym o randze międzynarodowej już sanktuarium Świętego Józefa w Sieradzu wybrzmi donośnie to Boże wezwanie. Nie bój się. Niech ten okrzyk przenika teraz nasze uszy i serca, gdyż, jak dobrze wiemy, nie dotyczył on jedynie samego biblijnego Józefa, ale poprzez niego, który stał się opiekunem świętej rodziny i całego Kościoła, a szczególnie waszego miasta i diecezji. Ten okrzyk dotyczy nas wszystkich. A w dzisiejszych trudnych i skomplikowanych czasach, zarówno dla naszej ojczyzny, jak i całego świata wydaje się on jeszcze donośniejszy i głośniejszy, powiedziałbym, niż wówczas w Nazarecie. To boskie wołanie do człowieka, nie bój się, rozbrzmiało z mocą na początku dzieła zbawczego, zaraz po zwiastowaniu Pańskim, ale też w innych epokowych i historycznych momentach w dziejach świata, gdy sam Bóg chciał nam, ludziom, przekazać coś niezwykle ważnego. Tak było w październiku 1978 roku, kiedy nasz papież, rodak, święty Jan Paweł II, rozpoczynając swój pontyfikat, rozpoczynał go słowami: Non abbiate paura, nie bójcie się.
Nie bać się. Siostry i bracia, to nie jest jedynie pobożne życzenie, czy powiedzmy sobie tania forma pocieszenia w trwodze. Nie bać się to wezwanie samego Boga, który nie toleruje strachu, który ze strachem się nigdy nie utożsamia, bo doskonale wie, że strach pochodzi od jego przeciwnika, od szatana, od złego, który właśnie strachem chce zabrać nam odwagę wiary w Boga, chce zabrać nam naszą wolność, chce strachem nas obezwładnić, abyśmy byli tacy słabi, tacy miękcy, przerażeni i powiedziałbym tacy nieraz byle jacy. Przypomnijmy sobie w tej chwili, jaki był efekt tego boskiego wołania do Józefa. Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Ta wyjątkowa odwaga Józefa i jego posłuszeństwo woli Boga sprawiło, że stał się w tym momencie wielki i silny. Ale nie swoją mocą, ale mocą samego Boga. Do tego stopnia, że nazywany jest przez Kościół do dzisiaj opiekunem Zbawiciela, Redemptoris Custos. Przychodzimy zatem dzisiaj do Józefa. Przychodzimy do małżonka Maryi Dziewicy i opiekuna Jezusa, Zbawiciela świata. Podkreśliłem tę posługę Józefa w mojej niedawno opublikowanej książce poświęconej świętemu Józefowi. Przywołując w niej jego postać w historii zbawienia, używając metaforycznego tytułu Święty Józef, Zbawiciel Zbawiciela. Gdyż w roku jubileuszowym przypominamy sobie właśnie o naszym zbawieniu, o naszym powołaniu do świętości. Stąd to nasze spotkanie w tym szczególnym na mapie Polski sanktuarium, które z woli pasterza umiłowanego Kościoła Włocławskiego, obecnego wśród nas księdza biskupa Krzysztofa, zostało powołane, a także stało się kościołem stacyjnym w roku świętowania naszego zbawienia.
Drodzy Józefowi czciciele, bohater dnia dzisiejszego nie mówił wiele. Pismo Święte nie zanotowało ani jednego jego słowa. Ale spójrzmy na jego czyny. Jego czyny pełne miłości i wierności Bogu przemawiają głośniej niż mówiłyby słowa. Jako opiekun i patron Kościoła Powszechnego, patron diecezji włocławskiej i tego sanktuarium, święty Józef staje się wzorem dla nas wszystkich, ludzi naszych czasów, jakże często słabych, obciążonych, zdezorientowanych przez relatywizm dotyczący wartości i naznaczonych pewną słabością decyzyjną, która czyni życie gorzkim, a niekiedy je paraliżuje. To nie moje słowa, ale słowa samego papieża, papieża Franciszka, zaczerpnięte z przedmowy do wspomnianej książki. Jesteśmy pielgrzymami nadziei. Jako jubileuszowi pielgrzymi nadziei zechciejmy odczuć od siebie, odrzucić od siebie swą słabość decyzyjną, aby brak wiary nas nie paraliżował, a święty Józef stawał się coraz realniej naszym wzorem do naśladowania. Święty Józef, choć to postać cicha i milcząca, jest jednym z najważniejszych świadków Bożego działania w historii chrześcijaństwa. Jego życie przypomina nam, że w cichości i pokorze możemy stać się największymi współpracownikami Bożego dzieła. On jest przykładem dla wszystkich, którzy pragną służyć Bogu w sposób pełni i oddany. Jego postawa odwagi, otwartości na wolę Bożą, jego zaufanie, jego gotowość do działania w pełnej tajemnicy Bożego planu zbawienia stanowią fundament, na którym wznosi się nie tylko Kościół, ale każda wspólnota, czy to rodzinna, parafialna, czy diecezjalna. Świętego Józefa nie powstrzymały trudności ani jego wierzenia i wyobrażenia na temat Boga, lecz pozwolił Bogu, aby go przemienił, przyjmując Mesjasza i stając się po błogosławionej dziewicy Maryi pierwszym wierzącym w Jezusa Chrystusa. To znów słowa papieża Franciszka.
Podejmijmy, siostry i bracia, dzisiaj i my tę decyzję bycia pierwszymi wierzącymi w Jezusa w naszym życiu, w naszych rodzinach i parafiach, aby dawać świadectwo wiary i przewodzić jej swoim przykładem. Zauważmy, umiłowani, że Józef obok posłuszeństwa i odwagi wiary jest także przykładem ojcostwa, które ma swoje korzenie w Bogu, gdyż niejako w Bogu imieniu i w Bogu i opiekuje się Zbawicielem. Papież Franciszek w liście apostolskim Patris Corde, ogłaszającym rok Józefowy, napisał tak. Święty Józef jest ojcem w czułości, ojcem w posłuszeństwie, ojcem, który chroni. To on, nie szukając chwały ani uznania, pełnił swoją misję z wielką odpowiedzialnością i oddaniem. Jako opiekun Jezusa i Maryi stał się tym samym wzorem dla każdego ojca, dla każdego mężczyzny, który staje w roli opiekuna. Był mężczyzną, który w cichości, ale i z determinacją odpowiadał na boski plan. A Pan Bóg jakby zdawał się znów dzisiaj wołać do naszych współczesnych ojców, do ojców tutaj obecnych, o których mówi psychologia, że nieraz przeżywają swoisty kryzys ojcowstwa. Nie bój się, posłuchaj Boga, uklęknij przed Nim, pomódl się, bo inaczej nie udźwigniesz roli powołania ojcowskiego w XXI wieku. Tak, kochani moi, musimy się modlić o dobrych i świątobliwych ojców, aby dzisiejsi mężczyźni jako ojcowie rodzin z ufnością i odwagą zwracali się do swojego wielkiego patrona Józefa, a przez niego do Boga samego, by przyzywali Jego wstawiennictwa i mocy, by być dla swoich rodzin swoistego rodzaju filarami i opiekunami życia we wszystkich jego dziedzinach. Prosimy dziś w tym świętym miejscu, w sieradzkim sanktuarium, za mężczyzn i ojców naszej ojczyzny, za ojców rodzin, za tych, którzy już nimi są i za tymi, którzy będą nimi w przyszłości.
Aby nie wstydzili się zginać kolan w modlitwie do Boga. Nie, wręcz przeciwnie. By byli z tego dumni, że jest ktoś większy i silniejszy od nich, a oni mają do Niego dostęp, bo jest ich przyjacielem i wsparciem. Szczególnie tutaj w Sieradzu, przed tym świętym wizerunkiem ich patrona. Ufam, że te słowa ufnej modlitwy w sposób szczególny trafią na urodzajny grunt ojcowskich serc naszych braci z konfraterni świętego Józefa. A my jako ludzie wierzący powinniśmy inspirować się przykładem świętego Józefa, który w swojej cichości i pokorze nie szukał osobistego splendoru, ale jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, czynił tak, jak mu polecił Bóg. Takiego radykalizmu potrzebują w dzisiejszych czasach nasze wspólnoty, podobnie jak rodzina świętego Józefa. Powinny być miejscami, w których w sposób bezinteresowny troszczymy się o siebie nawzajem. Wspieramy się w wierze i wypełniamy Boży plan, czyniąc żywymi słowa świętego Pawła Apostoła: jeden drugiego brzemiona noście. Nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Tak, moi drodzy, jesteśmy silni wtedy, kiedy jesteśmy razem. Jesteśmy silni tylko razem z Nim. Mamy tyle siły, ile On, Pan Bóg, chce nam jej dać, ile jej wyprosimy. Jestem przekonany, że kiedy się wspieramy wzajemnie, wtedy sam Pan Bóg wchodzi niedostrzegalnie między nas i pomaga słabszemu przez silniejszego. Święty Józef jako patron diecezji włocławskiej przypomina nam dzisiaj, że nasza wspólnota ma być miejscem, w którym odpowiada się odważnie na wezwanie Boga. Nie bój się, że męskie duchowe milczenie, że męska modlitwa, że męska pokora i oddanie się Bogu są fundamentem naszej skuteczności, gdyż nie jest to już wtedy skuteczność nasza ludzka, ale samego Boga, którego cieniem się stajemy jak święty Józef.
Dobraczyński, cytowany w Patris Corde przez papieża Franciszka, zauważył jedną cechę charakterystyczną świętego Józefa. Bardzo ważną, bardzo istotną. Józef nie szukał wielkich czynów, ale to on stał na straży Najświętszej Rodziny, wypełniając swój obowiązek w sposób nieoceniony i niezauważony. To przypomnienie, że Kościół, a zwłaszcza nasze wspólnoty, nie muszą szukać wielkich, spektakularnych efektów i udawać medialnych celebrytów. Wystarczy, by były miejscem cichej, codziennej pracy nad sobą, wierności swojemu powołaniu w całkowitym posłuszeństwie wobec Bożych zasad, wypełniania Jego woli w małych gestach i decyzjach. Święta Matka Teresa z Kalkuty powiedziała: jeśli chcesz zmienić świat, to idź do domu i kochaj swoją rodzinę. Jej słowa i postać świętego Józefa przypominają nam, że życie zaczyna się od najmniejszych gestów miłości i troski o drugiego człowieka. Drodzy czciciele świętego Józefa, niech święty Józef stanie się dzisiaj całkiem na nowo i być może bardziej świadomie patronem rodzin, który zaprasza nas do modlitwy, aby rodziny polskie w ich codziennym, cichym życiu potrafiły być dla siebie nawzajem takimi opiekunami, jakim był Józef dla Maryi Jezusa. Pozwólcie na takie osobiste wyznanie. Sięgam do własnych wspomnień, które niosą mnie i ubogacają od lat. Kiedy jako mały chłopiec klękałem wraz ze starszym rodzeństwem i moimi rodzicami do wieczornej modlitwy. Jak głęboko zapadło mi to w pamięć i dziś po latach mogę powiedzieć, że były to momenty wzrostu mojej wiary i miłości do moich najbliższych. A przede wszystkim patrząc na moich rodziców, widząc ich miłość i szacunek do siebie, czułem się ja kochany i bezpieczny. Dlatego pozwólcie, proszę was, módlcie się w waszych domach razem, a gwarantuję wam, że będziecie silni miłością i wiernością waszym powołaniu.
Siostry i bracia, dzisiaj przyglądamy się samym sobie, ale przez pryzmat życia świętego Józefa, który niejako milcząco podpowiada Tobie i mnie metody i sposoby chrześcijańskiego życia. Staje się dzisiaj niejako katalizatorem wielkopostnych przemian naszych dusz i serc, nieraz zalęknionych, zastraszonych. Przemian naszych dusz i serc w dusze i serca prawdziwie chrześcijańskie, pełne Józefowej odwagi, wolności i boskiej mocy, zdolnej przemieniać zarówno siebie samych, jak i całe rodziny, społeczeństwa i świat, w których nas Pan Bóg postawił, aby być Jego cieniem, aby być cieniem Ojca. Święty Józef otwarty na plan Boga. Nie boi się zmiany, nie boi się nowości i przede wszystkim nie boi się poddać przemianie własnego wnętrza, swoich planów, pragnień, spojrzenia na rzeczywistość. To jest właśnie, kochani moi, wielkie wezwanie wielkopostne dla nas. Nie bój się, siostro i bracie, zmiany. Poddaj przemianie własne wnętrze, bo tylko tak upodobnisz się do świętego Józefa, a dzięki niemu do samego Jezusa Chrystusa. Pozostaje nam jeszcze tylko stanąć przed samym Józefem i prosić go gorąco o wstawiennictwo, abyśmy umieli potraktować jego wzorcową postawę na serio, na poważnie, jako realny, a nie jedynie metaforyczny program życia, jako naszą osobistą odpowiedź, indywidualne, wielkopostne postanowienie. Tak, chcę od dzisiaj być odważny, chcę być silny, siłą samego Boga. Tak, chcę być cieniem Ojca, tam gdzie żyję, gdzie pracuję, gdzie się uczę, gdzie dokonuję wyborów. Dlatego prosimy Cię, święty Józefie, abyś swoim orędownictwem u Jezusa wyjednał nam wszystkim potrzebne łaski i konkretną ingerencję Boga. Otocz opieką wszystkich nas tutaj zgromadzonych, ale i nasze rodziny, tutejszą parafię, umiłowany Kościół Włocławski. Dodaj nam dzisiaj odwagi, byśmy się nie lękali być cieniem Ojca.
Byśmy nie bali się świętości, byśmy realizowali, począwszy od Chrztu Świętego, to powołanie fundamentalne dla każdego chrześcijanina, dążenia do świętości. A święty Jan Paweł II wołał: święci nie przemijają, żyją świętymi i pragną świętości. Siostry i bracia, nie lękajcie się chcieć świętości, nie lękajcie się być świętymi. Uczyńcie nowe tysiąclecie erą ludzi świętych. Święci wołają o świętość. Dziś o tę odwagę świętości dla nas, odwagę życia ufnej wiary, woła sam Józef, jako opiekun rodziny, jako Zbawiciel świata. Niech to boskie wezwanie stanie się dzisiaj w tym waszym pięknym, naszym sieradzkim sanktuarium programem także naszego indywidualnego i wspólnotowego życia. Józefie, synu Dawida, nie bój się. Siostro i bracie, nie bój się świętości. Amen.